Cześć, witajcie. Chciałbym Wam dzisiaj nagrać, co się u mnie troszeczkę pozmieniało w zbiorniku. Nie są to jakieś wielkie y, zmiany, ale sądziłem, że y, po prostu zrobię o tym filmik. A także na końcu odcinka y, pokażę Wam to, o co wiele osób prosiło mnie w komentarzach. Co to będzie, no to jak dotrwacie, czy sobie przewiniecie, sami zobaczycie. W samym, w samym zbiorniku nie pozmieniało się zbyt dużo, ponieważ no z tego co widzę, to po prostu skały jeszcze bardziej obrosły tym, tymi brunatnymi glonami. No poza tym no tło raz po prostu jest większy wysyp tych glonów, raz jest mniejszy okrzemków i brunatnic. Widzę, że zaczynają pojawiać się troszeczkę glony zielone, może jeszcze nie na kamieniach, ale gdzieś delikatnie na tle i szczególnie na bocznych szybach. Ale to, co się pozmieniało, to raz, że doszły, doszedł do mnie drugi karmnik automatyczny, na, o którym na pewno zrobię odcinek, aby po prostu dieta ryb była bardziej zbalansowana, to może nie tyle dieta, co w miarę godziny karmienia. Także teraz mogę sobie stosować naprzemiennie różne pokarmy, a nie polegać tylko na, szczególnie na granulkach z Nature Food. Doszło też kilka nowych pokarmów. Myślę, że może kiedyś też zrobię jakiś odcinek albo update specjalnie o tym, ale to, co się zmieniło, to zaraz pokażę, wybaczcie, że tak z ręki. Doszła druga doniczka hydroponiki. Dlaczego? Ponieważ zauważyłem, że gdy zacząłem korzystać z hydroponiki, poziom N O trzy bardzo się obniżył, ale jeszcze i tak nie był na poziomie zerowym. No ciężko jest tak naprawdę utrzymać N O trzy stale na poziomie jak najniższym zero, ponieważ raz się po prostu te ryby więcej przekarmi czy coś, yy, lub może można tam mniej wody podmienić. Yy, Także dołożyłem drugą doniczkę. Jak to zrobiłem? No nie robiłem to tak jak co po niektórzy, że po prostu łączą sobie te doniczki, yy, wiercąc otwory. Ja to zrobiłem tak, że tutaj jest ta właśnie nowa doniczka. Yy, Zobaczcie, jak to leci. Tutaj dalej jest sobie pompa za tła. Ona tu sobie pompuje wodę. Pomalutku leci, bardzo pomałym strumieniem. Jeszcze bardziej zwolniłem tą pompę. Dałem tutaj mniejsze skrzydło kwiaty. Wata zabezpieczająca i tutaj tak, jest wyżej, wyżej odpływ. Dlaczego? Raz to, że jest po prostu więcej wody wtedy w obiegu, no zawsze te dwa trzy litry więcej. Poza tym są młode rośliny, które robię też eksperyment, czy skrzydłokwiat będzie rosnął w bardziej głębszej wodzie. Różne są na to właśnie, różnie ludzie o tym mówią. I jest tak, podniesiona jest doniczka, dzięki temu tutaj sobie może spokojnie woda spływać małym strumyczkiem. Nie wiem, czy to widać, bo jest tam dość ciemna woda, naprawdę leci małym strumieniem. I tutaj co, no do tej samej Doniczki. Tutaj jest dalej spływ wody i za tło włożone ileś tam chyba ze dwa czy trzy woreczki keramzytu, bo po prostu się zmieściło. No i ten wspomniane karmniki automatyczne, które zrobię sobie na pewno filmik. I tym się chciałem Wam pochwalić. No lampa została ta sama. Myślę, że może dołożę tutaj jeszcze jedną albo jakąś żarówkę, aby po prostu te skrzydłokwiaty jakoś lepiej rosły, aczkolwiek to, co jest teraz, to naprawdę rośnie super. I co no? Jak widzicie, rybki, no podszedłem, troszeczkę kolorów potraciły, ale widzę, że już ryby się zaczynają wycierać. O cyklu rozmnażania trofeusa zrobię jakiś tam na pewno filmik, także będę musiał sobie wziąć i na pewno porobić redukcję obsady. A z czym to się będzie wiązało? No to będę musiał <laughs> zapewne wyjąć wszystko z akwarium, no bo trofeusa nie jest tak łatwo złapać. Podejrzewam, że nawet i tło, także będzie naprawdę totalny bajzel, że tak powiem. Na to będę musiał mieć troszeczkę więcej czasu. Jeszcze nie wiem, kiedy to zrobię, ale myślę, że w najbliższej przyszłości na pewno to zrobię. Co do kolejnych filmików, tak mam jeszcze kilka pomysłów, na pewno coś tam będę, coś tam będę nagrywał. Z racji tego, że chciałem Wam dzisiaj tylko pokazać właśnie tą drugą doniczkę, jak ja to zrobiłem. I, no i polecam hydroponikę, bo naprawdę mega tani i prosty sposób <laughs> po prostu do robienia sobie filtracji biologicznej i e, który nam po prostu wspomoże filtrację tanio i żadna filozofa, filozofia. A teraz Wam pokażę właśnie to, o co od dawna prosicie mnie w komentarzach. Pytaliście się mnie, co trzymam w terrarium. A więc w terrarium trzymam samiczkę gekona lamparciego misia, przywitaj się. No nie jest chyba za bardzo rozmowna. Ogólnie terrarystykę to jest, bardziej traktuję jako tako drugie hobby. Nie przywiązuję do tego takiej wagi, po prostu chciałem mieć jaszczurkę, mam. Myślę, że na pewno sobie dokupię jeszcze ze dwie, trzy sztuki i zrobię jakieś fajne statko. No co, samo terrarium wygląda coś takiego, zrobiłem je sam. No teraz wiem, że po prostu mógłbym to zrobić lepiej. No ale co, no jest takie, jakie jest, może to po prostu kiedyś zmienię na jakieś bardziej estetyczne. Jedna żarówka grzewcza pięćdziesiąt watów bodajże, ta zwykła grzewcza bez U V B, ponieważ gekon nie może mieć U V B. Żarówka nocna, widzicie, otwory wentylacyjne po bokach.
Tutaj jest higrometr, który mierzy nam poziom wilgotności. Po prostu miska na wodę muszę uzupełnić, bo widzę, że wypiła. Jakaś miseczka. Nie trzymam na żadnym piasku czy coś, po prostu boję się, żeby się moja jaszczurka nie, za, nie zaczopowała. Tam ma też swoją kryjówkę, także miejsca o większym nasileniu tego światła i oraz mniejszym. No teraz siedzi tam, ponieważ <laughs> musiałem ją stamtąd wygonić, bo zazwyczaj właśnie siedzi siedzi sobie w tej, w tej takiej jaskini, której zrobiłem. Tam ma cień i jest o kilka stopni, jest o kilka stopni chłodniej, także może sobie, może sobie odpoczywać i spać. A więc co, tak to wygląda, może jakieś jeszcze zbliżenie. Bardzo fajne zwierzę. Polecam go, jak widzicie, no za dużo to to nie robi, raczej śpi. Nie chcę jej teraz brać na ręce, ponieważ i tak ją myślę, że troszeczkę zestresowałem, że wygoniłem jej stamtąd ze swojej kryjówki, żeby sobie mogła się pokazać tutaj do kamery. Także niech sobie śpi. To może od razu jeszcze czym karmię, bo jak się mi <laughs> ludzie będą pytać. Głównie mączniki, małe karaczany, małe świerszcze, do tego witaminy plus wapno i tak naprawdę nie robię, nie robię nic więcej. Zresztą jakoś tak specjalnie też nie jestem znawcą z tego i nie chcę, nie chcę się tutaj wypowiadać, ponieważ głównym hobby jest akwarystyka, a właśnie terrarystyka jest drugim. Trzymam to na, że tak powiem, gołej ziemi. No tutaj ma swoje papierowe ręczniczki, na których może się załatwić. Jest na tyle kulturalna, że robi to w jednym <laughs> miejscu. Także, także z tego się cieszę. Poza tym, no co, no je w miarę się nie boi. Myślę, że w najbliższym czasie, jeżeli fundusze i czas pozwoli, dokupię kilka właśnie jeszcze, jeszcze gekonów i, i zobaczymy, co się to będzie działo. Może kiedyś powiększę terrarium, ale na, obecnie skupiam się na akwarystyce. E, także co, no chyba będę kończył filmik, ponieważ chciałem nagrać głównie tę hydroponika, no i pokazać wam tego gekona, ponieważ wiele osób o niego pytała, co się, co się w tym terrarium znajduje. E, także chyba na tym zakończę i trzymajcie się, cześć.